Koło. Jola? Słyszysz? Jolu. No i teraz poradź sobie. Słyszysz? Zobacz, jak zjedziesz. Do tyłu, Jola. Nie tak kierownicą odwrotnie. Dawaj na full kręć. No to dawaj do przodu już. Uważaj na hamulec, tylko nie przedni. E?
Cholera.
Odwrotnie ten. Odwrotnie kierownicę.
Odwrotnie?
No odwrotnie i na wsteczny. I przechyl się na tą stronę.
Na to?
Tak. No biegu nie wrzuciłaś, dawaj, o teraz. Dobra, stój! <laughs>
Pierdolony tam.
Jolka. Bez, bez gazu. Bez gazu. Przytrzymaj to. Stań, poczekaj. Dodać gazu? No, poczekaj. Kurwa. Kurna znaczy. Co zrobiłaś? O tak ma być, no. No i delikatnie teraz wyjeżdżaj tutaj. Cały czas kierownicę taki.
Nie bądź mi, nie bądź mi.
Kierownicę taki, wiesz. Duduś. No ale dodaj gazu, no Jola. Musisz wyjechać z tego dołka. Skręć kierownicę tam. Jola, kierownicę tam skręć, o tak. Uważaj. <laughs> Rura. Musisz więcej gazu, bo masz zakopane wszystko. Kurna. Poczekaj. No.
Już się.
Więcej gazu i koła, o tak.
Ale powiedz mi, jedynkę chcę wrzucić, bo mam na wstecznym cały czas.
Sprzęgło. No i teraz delikatnie sprzęgło puść. Delikatnie.
No.
Jeszcze. Puść delikatnie.
Taka ślad jest!
Gdzie?
Delikatnie.
Nie, nie. No delikatnie, no.
No, żeby ruszył.
No i tak wróci.
Dobra. No i sprzęgło. I teraz masz jedynkę. Odejdźcie, Duduś.
I na gaz do, do, do tego.
No. Odejdź, Maciek. Więcej gazu.
Ale już
Ładnie, ładnie, już.
Uważaj!
I hamuj tylnym hamulcem.
No.
Do góry, jedynkę. No dawaj.
Uważaj, żeby się nie zrzuciło.
I do tyłu dupę jak najbardziej. No już była. No dodaj gazu, no. Do tyłu dupa jak najbardziej. Do tyłu.
Maciek, prawo.
Nie, tak to wywali cię. O tak, o tak. No i dawaj. Dawaj, nie bój się.
Tak.
<laughs> I by było drzewko.
Ja, ja,
Ale mama Ziesiuwa, nie? Odejdź, nie przeszkadzaj teraz. Chodź.